Siemano wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę woził siano na strych, bo to z pierwszego pokosu, z drugiego pokosu siano już mi się skończyło, ta otawa na strychu. No i trzeba nawieźć już siana z pola na strych, tam co mam wyskładane. A wszystko wam będę pokazywał. Tu już dostały dzisiaj rano ostatnią dawkę, porcję tego siana z drugiego pokosu. Już ostatek ze strychu rzuciłem. No i dzisiaj trzeba nawieźć kostek siana z pola. Więc dobra, będziemy się widzieć w polu. Jadę taczkami i będę wam pokazywał, jak to wygląda. Jestem już w polu. Pierwszy transport załadowany, 5 kostek. Z siana sobie tak wezmę z 30 kostek dzisiaj zwiozę, żeby co chwila nie jeździć. I z 10 kostek słomy jeszcze sobie też pod rękę tam do ścielenia wezmę. I tu pod folią mam właśnie siano elegancko wyskładane. No i będę sobie tak po trochę woził. To jest chyba z 200 kostek z tego co pamiętam. No i to pomału przez zimę będę sobie zwoził. Dzisiaj wezmę z 30 kostek, jak mówiłem. Tu 5. No i jedziemy z pierwszym transportem. Zawieźć to na strych. No i jeszcze 25 kostek oprócz tego będziemy wozić siana. No i jeszcze z 10 kostek słomy sobie tam gdzieś z boku położę, żeby mieć pod ręką do ścielenia. No, pastwiska zimą tak wyglądają. Zaśnieżone. Będą wegetować do wiosny. No, dobra, lecimy, nie ma czasu. A strychu to wygląda tak. Już pierwsze 5 kostek. Siana już takie resztki zostały z tego z drugiego pokosu. Tam trochę słomy. No i tu zostało to siano, co po deszczu u sąsiada co robiłem. Tego owce nie chcą za bardzo jeść. Praktycznie tego nie jedzą, więc to pójdzie na pościółkę. A tu nawieziemy sobie siana z pola. Dobra, jadę po następne kostki.
No i dobra, 30 kostek siana sobie tu nawiozłem. Na miesiąc powinno starczyć. No może nie całe. No i jeszcze kilka, 10 kostek słomy. No, więc tak to na strychu tu wygląda. Jak braknie, to znowu się to z pola dowiezie. Zaraz wam też pokażę nowe nabytki. To siano, takie o, widzicie, jest to po deszczu, co kilka razy je zalało. Tego owce nie chcą jeść, więc to na pościółkę będzie. Tu nie ma dużo tego siana już. Dobra, lecę dalej. Kolejny dzień. Wczoraj woziliśmy siano na strych, a dzisiaj pokażę wam te nowe nabytki. Wspomniałem wcześniej. No i idziemy. A nowymi nabytkami, jak już się możecie domyślać, są kury. Mama miała likwidować część kur, zostawić ino parę na zimę, ale ostatnio dostaje dużo zamówień na jajka swojskie, więc postanowiła dokupić sobie kur i dokupiła ich 10. Już wam je pokazuję. One tak na razie bokiem sobie chodzą. Jeszcze nieprzyzwyczajone. Tu są dwie. Jedna, druga. No i reszta tutaj za betonem stoi, o. Są to kury nioski. Nie wiem, jaka to jest rasa, rossa chyba. Nie mam pojęcia. No i muszę powiedzieć, że kury niby ładne, ale strasznie drogie. Można powiedzieć masakrycznie. Za taką jedną kurę teraz na takich rynkach z drobiem trzeba zapłacić 50 zł. No, więc kupiła mama 10 kur, zapłaciła 500 zł za 10 sztuk. Więc możecie sobie wyobrazić, jak strasznie do góry poszło. Wcześniej kosztowały 25-27 zł do 30, a teraz 50 zł za taką kurę wołają na takich właśnie rynkach z drobiem. No więc wydatek kosztowny poszedł z mamy strony. Chciała dokupić, sobie kupiła. No i Mniej więcej tak to wygląda. On miała, że będzie likwidować część kur, że zostawi no kilka na zimę, no ale z racji tego, że dostaje więcej zamówień na jajka, to dokupiła. No i siedzą sobie. No, także 50 zł za kurę, 500 zł wyszło za 10 sztuk. Strasznie dużo. No ale jeśli się chce mieć, trzeba dać. Niby przesada, ale co zrobić? Dobra. No i na koniec pójdziemy sobie jeszcze z owcami. Tą paszę od kur na razie daję sobie na beton, bo jak wypuszczam owce, to mi tu wlatują i wyjadają to. Więc trzeba to przed nimi chować. No, pójdziemy sobie teraz z nimi jeszcze na koniec, na chwilę na ostrężynę. Dzisiaj dzień dosyć ciepły, tylko że wiatr taki chłodny wieje. No, otwórz się. Śnieg już praktycznie zniknął. Jeszcze tam, gdzie bardziej w cieniu to stoi. Więc dobrze im się sprawdziło to, że pogoda będzie w tym tygodniu. Na plusie jest. Tyle, że ten wiatr taki mroźny, zimny wieje. Tyle minus z tego. Dobra, wypuszczamy owce. No ty też idziesz, też. Dobra. No, tu przymkniemy, żeby mi kury tam harmidru nie narobiły. Otwieramy bramkę i one sobie zaraz wylecą. Widzicie, już tam wchodzą, bo myślą, że tam jest pasza. A to nic z tego. Dobra. Otwieramy. Niech sobie lecą. Boluś niech się wyszaleje. Gucio i reszta ferajny. Szk. 3, 6, jeszcze dwie. One tam stoją. Idą. Dobra. Pszk. Tu przymkniemy, żeby kury nie uciekły. I lecimy z nimi na ostrężynę. Pszk. Poszły. Pszk. O, Boluś fajnie tam lata. Pszk.
No i poszły. Do pola nie lecą, tylko zatrzymują się tu przy krzakach i sobie skubią tą ostrężynę. Wczoraj też były, tylko ino pół godzinki, bo wczoraj straszny wiatr wiał, zimny, więc ino na chwilę je wypuściłem. A dzisiaj dosyć ciepło, to z godzinkę z nimi tu postoję. O, już jedzą sobie, więc fajnie. Staję sobie tu na środku drogi, bo są dwie cwane owce. Ta Bianka i Iskra, ta tutaj na początku patyka. One jak stałem bardziej w tamtą stronę, to dawały mi dyla albo tu przy drzewie, albo tam przez krzaki i szły mi do stajni z powrotem. Więc stoję sobie teraz tu na środku drogi. A jak podchodzą, to pomacham patykiem i wracają się. No, widzicie, wlazły już w krzaki. Już sobie ostrężynę wyjadają. Boluś też tam z matką stoją, jedzą. Gucio też wcina. Tak myślę jeszcze do 2 tygodni Bolek postoi z matką tam osobno, a po tych 2 tygodniach już będę musiał oddzielić barana dorosłego, czyli Gucia. On pójdzie na miejsce właśnie tam Malwiny i Bolka, a one dołączą do stada. No i tak już do wiosny sobie posiedzą, żeby baran nie przepychał, nie przeganiał owiec, żeby miały spokój do wykotów. No, więc on sobie osobno będzie. Dar się nie będzie, bo tam mają takie szpary pomiędzy deskami, takie większe, więc się widzą, czują, to jakiegoś większego harmidru nie będzie. Byłby, jakby się któraś może goniła, to wtedy on by się chciał tam dostać. No ale już prawdopodobnie wszystkie są wyzakacane, to nie ma problemu. Dobra, na dziś wszystko. Ja stoję tu z nimi z godzinkę, zamykam do stajni i widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się, cześć.